Hej, widzowie, druga część. Ze Straży Pożarnej teraz się nie trzęsę, bo kiedy postawiłem was za lustrem. No i jak widzicie, tną drzewo. Oczywiście nie mam tego aż takiego przybliżenia, bo ja nie nagrywam z aparatu, tylko z tego, tylko z telefonu, nie? No nie mam tego przybliżenia ekstra. Jak inni youtuberzy to nagrywają aparatem, nie? No. To ucinają. Ja nastawiłem na ten dłuższy tryb sto osiemdziesiąt sekund. No i nastawiłem was tak, że możecie sobie oglądać. Ja tym bardziej oglądam, ale akurat to chyba mam bliżej niż wy. Tak, mam bliżej niż wy to. Nie, ale nie wiem, czemu tak jest, wam powiem. Wy nie widzicie radiowozu, ale ja widzę, ale radiowóz było widać, wam powiem, w pierwszej części. Wejdźcie na mój kanał i tam będzie y, pierwszy taki odcinek też ze strażą pożarną. No. Tam będzie napisany hashtag y, straż pożarna. Ale nie wyszukiwujcie tego w internecie. Nie pytajcie, czemu się tak zdziwiłem. Bo po prostu tak dziwnie mi coś wyglądało, że oni już tę gałąź ucięli. Ale jeszcze nie ucięli jej, tylko wycinają tam wyżej, jak wy widzicie. I to jest y, w ogóle sąd tam, gdzie wycinają, nie? Zresztą jest w Warszawie. Niestety nie mogę wam więcej pokazać, tylko tyle wam zdradzę. Nie. A ludzie, jak ich widać? Nie widać ich twarzy, to dobrze wam powiem. Tak to bym musiał ich zamazać, byście nie widzieli. Nie? No. Nie, nie pytajcie, że muszę, ja tak mówię, wiecie. Tak. Albo tak w ogóle tak szybko, nie? Właśnie trochę zasłoniłem, nie? No ja też widzę, bo ja siedzę za wami na krzesełku. I będą jeszcze pewnie kolejne dwie części, nie? Więc to będzie część druga i będzie hashtag straż pożarna, nie? Albo otworzę nowy hashtag. Hashtag straż pożarna. Hmm? Nie straż pożarna, tylko straż pożarna. Albo jakiś nowy hashtag, nie? Właśnie ptak będzie, nie, nie widać ptaka, aha, okej. Będzie teraz część druga. Nie? Bo to już się kończy, nie? Kończy się. Naprawdę kończy się. Kończy się. Papatki.